Potwierdzeniem rosnącego znaczenia technologii betonowych w rozbudowie polskiej sieci drogowej było zorganizowane w Suwałkach Forum Beton w drogownictwie. Pod tą nazwą kryły się międzynarodowa konferencja i wystawa w nowoczesnym centrum konferencyjnym Parku Naukowo-Technologicznego Polska Wschód. To trzydniowe wydarzenie zgromadziło blisko dwieście pięćdziesięciu słuchaczy. Forum Beton w drogownictwie zorganizowały wspólnie Polski Kongres Drogowy i Stowarzyszenie Producentów Cementu. Honorowym patronatem objęli to wydarzenie generalny dyrektor Dróg Krajowych i Autostrad, wojewoda podlaski, marszałek województwa podlaskiego i prezydent miasta Suwałki. Partnerem wydarzenia było również Stowarzyszenie Przemysłu Wapienniczego. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zapoczątkowała w dwa tysiące czternastym roku program budowy dróg o większej trwałości i zdolności wytrzymywania ruchu ciężkiego. Obecnie zakłada, że w perspektywie dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego w technologii betonowej może zostać zrealizowanych przeszło tysiąc kilometrów nawierzchni. Najdłuższe takie odcinki to A jeden z Tuszyna do Pyrzowic, S siedem od granicy województwa mazowieckiego i warmińsko-mazurskiego do Warszawy, S siedemnaście z Warszawy do Kurowa i S sześćdziesiąt jeden Via Baltica od Ostrowi Mazowieckiej przez Łomżę i Suwałki do Budziska. Na tym nie koniec. W Polsce powstaje coraz więcej dróg betonowych zarządzanych przez samorządy. Decydują o tym właściwości nawierzchni z betonu, trwałość, brak kolejnowania i duża przyczepność.
Według naszych szacunków dzisiaj mamy około sześciuset pięćdziesięciu kilometrów autostrad i dróg ekspresowych, które są już w użytkowaniu. Do końca tego, tego roku, czyli dwa tysiące dziewiętnastego, jest szansa, że sto kilkadziesiąt kilometrów następnych dróg zostanie betonowych zostanie oddanych do, do użytku. W perspektywie mamy kolejne około siedemset pięćdziesiąt kilometrów, które mają być wybudowane do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ewentualnie do dwudziestego piątego. I to pozwoli nam osiągnąć poziom, jak ja szacuję, około dwudziestu sześciu procent w całej sieci dróg e, krajowych, więc to już jest przyzwoity wynik.
Jeszcze kilka lat temu wśród polskich drogowców toczono spory pod hasłem białe czy czarne. Po jednej stronie byli zwolennicy dominujących technologii asfaltowych, a z drugiej strony swoje argumenty mieli także ci, którzy wierzyli w przewagę nawierzchni betonowych. Czy te spory mają jeszcze znaczenie w tej chwili, kiedy jest tak wiele dróg do wybudowania?
Wieloletnia praktyka i skala robót w technologiach asfaltowych, bitumicznych No, generowała pewną obawę do tego, że, że te technologie betonowe poprzez fakt, że one są trudniejsze, będą w praktycznym działaniu trudniejsze do zrealizowania. Oczywiście no jest tutaj jakaś doza prawdy, ale wydaje mi się, że i to, co zawsze przyświeca naszym działaniom, Kongresowi Drogowemu, mamy takie, staramy się pod, mieć takie zrównoważone podejście do, do tych technologii, które są możliwe do zastosowania. No i poprzez to e, doszliśmy do wniosku, że trzeba pokazać walory zarówno jednych, e, jednej technologii, jak i drugiej.
Konferencja miała międzynarodowy charakter. Ważne prezentacje wygłosili goście z Niemiec. Inżynier Werner Bednorz z Federalnego Ministerstwa Transportu i Infrastruktury Cyfrowej mówił o pracach badawczych dotyczących betonu. Chodzi w nich między innymi o sposoby optymalizacji parametrów nawierzchni, takich jak przyczepność, równość, hałaśliwość, drenaż czy opory toczenia. Rośnie znaczenie recyklingu. Niemcy rozwijają także amerykańskie technologie szlifowania i rowkowania nawierzchni w połączeniu ze znaną wcześniej technologią betonu płukanego. W Niemczech nawierzchnie betonowe są stosowane dłużej i mają większy udział w sieci drogowej, ale dotyczy to jedynie dróg wyższych kategorii. Dziesięć lat temu powiedział w swoim referacie Ulrich Nolting z niemieckiego Centrum Informacyjnego Betonu, praktycznie nie było betonowych dróg w gminach. Dopiero niedawno stworzono wytyczne, które mówią głównie o projektowaniu i budowie rond, wydzielonych pasów dla autobusów i przystanków oraz mocno obciążonych skrzyżowań w centrach miast. Za budowaniem dróg lub, jak w Niemczech, ich części najbardziej narażonych na ciężki ruch przemawiają nie tylko względy techniczne i ekonomiczne, ale także zyskujące na znaczeniu argumenty ekologiczne.
Też warto zauważyć, że nawierzchnie betonowe przez, poprzez mniejsze opory toczenia powodują, i to są sprawdzone przecież dane w wielu krajach, ograniczenie zużycia paliwa. Kilkuprocentowe ograniczenie zużywanego paliwa na, jedno, na powiedzmy na, na sto kilometrów, szczególnie dotyczy to pojazdów ciężkich, to są, to są ogromne ilości, to są również te efekty środowiskowe pośrednie, które musimy, musimy brać pod uwagę.
Konferencji towarzyszyła wystawa, również odbywająca się w Suwalskim Parku Naukowo-Technologicznym. Kilkanaście firm zaprezentowało się na profesjonalnych stoiskach promocyjnych. Zaprezentowały część potencjału rosnącego segmentu rynku, związanego z nawierzchniami betonowymi.
Reprezentuje on szeroki przekrój materiałów, dodatków chemicznych, maszyn i urządzeń wykorzystywanych do budowy i utrzymania dróg oraz wykonawców różnych etapów prac. W zgodnej opinii uczestników pierwsza edycja Forum Beton w drogownictwie była bardzo udaną imprezą. Przyczyniły się do tego ciekawy program i wysoki poziom referatów, duże zainteresowanie i atrakcyjne miejsce. Organizatorzy zadeklarowali, że kolejne takie wydarzenia będą organizowane co dwa lata, zawsze w tym roku, gdy nie odbywają się Dni Betonu w Wiśle.
Ta wspaniale wyglądająca konferencja, którą wspólnie tutaj organizujemy w Suwałkach, jest najlepszym dowodem na to. Sala, na której pojawia się w no, takim dość trudnym logistycznie miejscu, jakim są Suwałki, pojawia się prawie dwieście pięćdziesiąt osób i pełno ludzi słuchających z uwagą referatów. To jest niewątpliwie powód do, do wspólnej satysfakcji.